Cześć, witajcie w kolejnym, ostatnim w tym tygodniu odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny odcinek w poniedziałek i wtorek. No i czwartek, i środę, i piątek. Dobra. Lecimy z kolejnym przedmiotem Mind Pokeball użytkownika Lachim M B. Jest to przedmiot troll, ale naprawdę fajny. Rzucony w moba istnieje dwadzieścia pięć procent szans, że zamieni się w jajko z mobem, w którym Mind Pokeball został wycelowany. Istnieje pięć procent szans na oswojenie Withera oraz Ender Dragona. Nice, nice, nice. Nebula Claw, lodowy łuk. Po zabiciu przeciwnika zamienia go w bryłę lodu o wysokości dwóch kratek. Zwiększono obrażenia na biomie zimowym. Możemy wyposażyć w niego naszego golema bałwana. Nice, nice, nice. Fajna teksturka, naprawdę fajna. Dobra. P T zero Mycio. Arktus. Zwiększono obrażenia, gdy walczymy w wodzie. Długo się ładuje. Do jej działania potrzebujemy bełtów, które kraftowane są ze zwykłej strzały. Najskuteczniejszy na moby netherowe oraz lądowe. Nieskuteczny, przepraszam. G R Gaming Banan. Tak, jest to przedmiot troll. Jest to pięćdziesiąt procent mocniejszy, gdy znajdujesz się na biomie dżunglowym. Strzela żółtymi strzałami, za którymi podążają zwierzęta. Dzięki niemu możesz strącić owoce kakaowca. <laughs> Okej. Spoko. E, Bros Slime Block. E, wokół książki włożonej do skrzyni zaczynają się respić slimy. Tak, jest to troszkę dziwny pomysł na przedmiot, ale tak czy inaczej podobał mi się. Nie wiem dlaczego, po prostu wydał mi się przydatny, e, do Minecraftowej gry. Dobra, lecimy dalej. Użytkownik Sims siedemdziesiąt cztery Mikstura Wampira. Po wypiciu mikstury nie jesteśmy atakowani przez żadne moby aż do naszej śmierci. Podpala nas słońce. Eee, dzień musimy spędzać w zacienionym miejscu. Szczerze mówiąc, teksturka daje wiele do życzenia, jednak pomysł na miksturkę jest naprawdę fajny. Bloki H D, bambusowy niebiański łuk. Zadaje większe obrażenia niż standardowy łuk. Dwa przymocowane diamenty znacznie zwiększają jego celność. Po trafieniu ze strzały w kulę gasta zyskuje wszystkie najlepsze możliwe enchanty. Okej. Oryginalne. Lubię naprawdę takie właśnie... Tak, takie, takie dopowieści, że tak powiem. M Y, diamentowe jabłko. Diamentowe jabłko. Tam, tam już <laughs> musicie sobie przeczytać sami, bo nie będę wam tego czytał, jednak brakuje mi tutaj um, długości działania, więc tego tutaj nie ma. Okej, ostatni przedmiot już. Artes kropka p l, stary młot. Możemy odszukać go w dungeonach. Pozwala na zniszczenie mob spawnera i podniesienie go. Tak, takie przedmioty już były i wysyłacie mi naprawdę dość sporo takich przedmiotów. I postanowiłem, że jeden z nich tutaj wrzucę, bo wydawał mi się jeden z najlepszych. Dobrze, słuchajcie, e, przypominam wam, że już niedługo będzie finał dziesięciu odcinków. Tak, czyli dziesiąty odcinek będzie zbiorem najlepszych przedmiotów, które mi wysłaliście z dziesięciu odcinków. Mm, tak, i jeszcze pamiętajcie, że będzie odcinek dziewiąty, więc możecie wysłać do tego czasu wasze przedmioty. E, będziecie mogli wygrać takie gry jak C S G O, Just Cause dwa lub jeszcze jedną niespodziankę, niespodziankę, o której wam nie powiem. Tak czy inaczej macie teraz weekend, więc jeśli chcecie, możecie przysłać pracę. Tak, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!